Siemanko, jestem Titanic pięć pięć pięć, a dzisiaj jest ze mną Molo Molo sześćdziesiąt siedem.
Elo.
To, to z tym filmikiem to ja się pomyliłem, bo akurat to była trochę chyba wina Franka, bo on mu kazał zrobić tą, tą, tą
Elo.
Ale zapomniałeś że jeszcze o Molo Molo dwa tysiące dwadzieścia jeden.
rzecz, ale...
Mateuszu.
No.
No i jeszcze Mateusz.
Powiedz elo.
Tak, elo.
No, mm, więc pomyliłem się, em, co z tym filmikiem i dlatego to zrobiłem, bo ty, Miłosz, mogłeś mi napisać em, o tym, co, co zro... ale to, ale jak, ale jak Franka nie było, to mogłeś też napisać o tym.
No, ale był.
Kiedy takie? Masz kiedy takie?
Mam jedno.
Dobra. Dlaczego?
To więc to, to
Nie wkurzyłaś.
No ja bym tobie dała.
No.
A o nie, nie powiem ci. Nie powiem ci. Sama wiem.
Nie.
Co?
więc,
No to dam ci tą murarzankę. Idź sobie. Już się tutaj. Ale za to mi daj popcorn.
więc widzimy się po cięciu. Więc pamiętajcie, pod tym filmem macie zostawić łapkę w górę, suba, napisać w komentarzu Robux dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bo jutro będzie giveaway na Robuxy. Ale ten giveaway na Robuxy będzie giveaway na Robuxy o godzinie
Tak, i to dziesięć. O godzinie siedemnastej.
em,
No, o siedemnastej.
A ja nie mogę o piętnastej.
nie wiem. O siedemnastej.
I szesnastej.
O siedemnastej, dobra. O tej godzinie co...
Jutro o siedemnastej.
Ale może być też, jeżeli ci nie zdąży, to może być też giveaway o, w niedzielę, bo w niedzielę mam dużo czasu, a ja nie wiadomo, czy pójdę później niż o siedemnastej do domu. A nie wiadomo, czy ja wezmę kamerkę. Więc giveaway będzie w niedzielę.
Więc polecamy.
Giveaway będzie w niedzielę. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa.